Mhm.
Siemanko, z tej strony Araulen i witam was w kolejnym odcinku z L T W map na moim kanale. E, dzisiaj są oczywiście ze mną Consi i Userbat.
Cześć, cześć.
Witam serdecznie.
E, dzisiaj będziemy przeprowadzać takie operacje jak siew rzepaku e, na naszym standardowym poletku e, i za karę, że łąka nas tak e, brzydko się zachowywała wobec nas, zostanie zorana. Mm, w tym celu muszę kupić pługi.
Biedny gospodarz postanowił kupić pługi.
E, tak, postanowiłem kupić pługi, które wcześniej sprzedałem. E, aczkolwiek,
Ja jeszcze bym był yy, szczęśliwy, jakby mi ktoś tą przyczepę z pola usunął.
aczkolwiek te pługi, żeby kupić pługi, muszę wziąć kredyt. Mm, I widzę, że po wciśnięciu przycisku od nagrywania blokuje mi się przycisk od otwierania banku. Czy jest tu gdzieś bankomat, żeby podjechać?
A jak ci się blokuje?
No blokuje się. Jak, jak wcisnąłem przycisk od nagrywania, to nie mogę inserta wcisnąć, żeby, yy, żeby do banku się dostać. I pytanie, czy jest tu gdzieś bankomat?
Ale ty masz problemy.
No człowieku, no ci mówię.
<laughs> Pa, będziesz miał przypływ kasy, ty patrz, kasa leci.
Okej, po prostu... No widzę właśnie w polu finanse.
Dużo? Dużo ci poleciało kasy?
E, nie wiem.
A sprawdź.
A jak to sprawdzić? Czekaj, bo znaczy, bo...
P, weź P, P weź.
Um, tak, mam plus pięć tysięcy.
Nawet ja dostałem.
Ja mam, ty, czekaj chwilę. Weź prześlij jeszcze. Wszystko Araulenowi prześlij.
Co mam zrobić?
Kto?
No ty też pewnie coś masz, czy nie?
Mam, ale nie wiem, jak się to robi nawet.
Ciśnij L.
<laughs> Ja to mam wyłączone.
Jak? L?
Tak, le.
Jak L masz wyłączone?
Aha, dobra, ja to mam na innym klawiszu przypisane, bo musiałem.
Nie. Jaki klawisz?
Y,
Wiesz?
Podejrzewam...
Nie wiem nawet, ale, ale już włączyłem.
Tak czułem.
Nie, no tysiąc stracony.
Tobie, tobie mam przesunąć, czy jemu?
Tysiąc. Araulenowi.
E, z tego co widzę, to ja jednak brałem już trochę <laughs> pożyczki. Byłem pewien, że nic nie brałem. E, no trochę jeszcze wpłynęło.
Kurde.
Dwa i pół. Nie, wiem.
O,
No nie
Nie, no.
a w...
pamiętasz ostatniej nagrywki? Mówiłem ci szczerze, że to wyłączam, bo nie mogę zaczepu tego. Potem y, bolca włożyć.
No weź ten. Weź. No nie mogłeś bolca włożyć. No.
Wez...
Weź, usuń te... Usuń te osobne konta, bo będzie kasa się rozpływać po trzech.
Aha, no kazałeś.
No bo jednak się nie da wziąć pożyczki.
E, okej. No więc tak.
Co ty kombinujesz?
Okazuje się, że już jestem...
No kurde, tam przyczepa stała z tym.
Że już zaciągnąłem kredyt na sto tysięcy. To wezmę jeszcze piętnaście. Mam nadzieję, że to wystarczy.
Człowieku, muszę to odstawić, nie? Tam jeszcze było na tym zboże, ja już, ja już z tym w skupie byłem i już wracam.
Saldo dwadzieścia dwa.
I się zastanawiam, które pługi wziąć. Doradźcie mi, Varimastery Kuna czy Kairony Amazona?
Lemkena weź.
Lemkena, no.
Diamanta? No ale to bym musiał...
Pewnie, co, co będziesz?
To bym musiał więcej pożyczki wziąć. Nie wiem czy...
Towary Mastera.
Herosa.
Herosy. Te herosy to mi się źle kojarzą jeszcze z M M K.
No to nie wiem.
Mm, wezmę Kairony. Dobra. E, mogłem w sumie ciągnikiem już tam podjechać, zamiast po prostu na nogach iść, no ale dobra. Skoczę raz, dwa ciągnikiem e, i przyjadę e, z pługami i będziemy orać. Consi, tam mam nadzieję, że ty siejesz, a nie pracownik.
Nie, jeszcze nikt nie sieje.
Czemu?
Przyczepę odstawiam.
Aha.
Nie, nie tędy, ty tutaj za drzewa, jeszcze się wpieprzę.
A Ju- Józek co tam robi?
A on, on mi
Jeżdżę.
Aha.
Jeżdżę z nim.
tutaj kibicuje.
A, czyli, czyli rozumiem, że nie ma co robić.
Nie no, wiesz, pilnuje, pilnuje, żeby mi, wiesz,
Dokładnie.
Aha.
blokuje ruch, nie? Żebym miał łatwy przejazd.
Wróciłem, wróciłem tu, gdzie byłem, spoko.
A, jest i ty. Ty, a weź się spójrz w tył, ja tutaj wjadę na farmę właśnie.
E, okej. Dobra, jakąś robotę się mu znajdzie.
Jeszcze znak przestawił. pięćset złotych mandatu.
To ty jesteś od tego, weź go tam wdźgaj w ziemię znowu.
<laughs>
Dobra. Przyjechaliśmy. Ja przyjechałem. Te nowiutkie pługi. Czekają już na mnie. Sześcioskibówki Amazona. Po prostu piękny, piękny sprzęt.
Dwa?
Na bogato.
Bardzo piękny sprzęt.
Mogłeś jednoskibowy konny kupić dlatego.
Zło-, złożę je. Wow, one są samojezdne.
Same jeżdżą.
No, znaczy no, takie kółko osobne mają. Ale one są jakieś zbugowane chyba, bo podskakują.
Mam tam podjechać w ten pług, czy sam je weźmiesz?
O, z przodu i z tyłu podczepi i będzie miał dwa.
Nie, ja już jadę z nim.
Aha, bo on jedzie tym. Dojczym.
Lol, jak te pługi skaczą.
Aż tak?
Nie, nie wyłączyłem face'a. Trudno.
Wreszcie dojechałem, kurde, kurde, kurde.
Znak leży na, na drodze.
Stawimy sobie. O, obok tej przyczepy tamtej.
Zobaczcie, was tu nie ma. Pod, podskoczcie tu, e, zobaczyć, jak te pługi skaczą.
Ej, poczekaj, poczekaj.
Możecie się do Deutscha tepnąć. Tylko mi nie zajmcie traktora potem.
No co się nie odczepiło? Ty. To, czy...
<laughs>
No teraz nie skaczą, no kurde. Czekaj, wyjadę na asfalt.
A, dobra już.
Na asfalcie tak skakały. O, zobacz.
Kurna. Przyczepiło to.
Podskakują. Faktycznie na asfalcie.
A na polu nie, o dziwo.
Nie, no co to się... <laughs> Weź tu chodź.
Pole nie jest tak zbite jak asfalt chyba.
Chodź tu, chodź tu do mnie.
O, oż! O kurde.
<laughs> Wyjść nie mogę.
A weź chodź na chwilę do mnie. I weź tu ustań, gdzie ja.
E... O shit. Jest jakiś wolny? Ursus jest, to pożyczę tego Ursusa. Muszę...
Gdzie ty jesteś?
No tu stoję. Tu, widzisz, chyba.
O nie, ten dupny dźwięk Ursusa.
Nie tam, no e, no nie, no tu przy przyczepie tej zielonej.
Co wy tam majstrujecie w ogóle?
I ustań tu, gdzie ja.
Ja ciebie nie widzę w ogóle.
No eh.
Człowiek.
Jak nie? To ustań przed obciążnikiem.
Normalnie.
Spróbuj odpiąć tą przyczepę.
Nie! <laughs>
Jest odpięta. Aha, ta. Ty, ale ciebie nie widzę.
Udu-
Widzę wszystko.
Spróbuj od... No to co? Od...
udupiłem dwa traktory!
Odepnij. Ode... Ale przyczepę, no.
Boże.
Ech, przyczepę. Odsuń się, żeby, żeby były tylko kropki.
No to co ja ci poradzę?
Odsuń się trochę, bo ci łapie dwie.
Ech. Nie, nie ma czasu na takie zabawy.
Po co ty ją zapiąłeś?
Sama zapięła.
Um, tak. Um, tak. Tak. Okej. Okay. Ursusa trzeba będzie przestawić.
Jest odłączona, ale dalej jeździ.
Nie, nie jest odłączona.
Jest odłączona. Pisało, że jest, czekaj.
Te, no.
O. O, widzisz?
Odłączyłeś?
Widzisz?
No, <laughs> no ale jaja, no.
Odłączyłem, ale dalej jest wszczepiona.
A jest, no jest niby odłączona. Wiesz co, ja zostawię z obciążnikiem.
Już się drżyj na mnie. <laughs>
Nie.
Coś czuję, coś czuję, że tą łąkę będziemy orać wieczność. Ja w zasadzie ja będę orał. Mm, obróć. E, muszę to funkcję tworzenia pola włączyć, nie?
O! Udało się. Weź to spróbuj odłączyć tak, już bez tego, bez ciągnika. Może się uda odłączyć.
Nie jest odłączona, pisze, że przyłącz.
Tak? A to teraz się odczepiło?
Dobra. Orzemy łąkę.
Odczepiło się? Nie, nadal jest.
Odczy. Ale pisze, że jest ten, że przyłącz.
No wiem, ale trzymie to, ale to trzymie. Błędy widocznie są od tego jakieś.
A co tam za błędy macie?
Jezu, co ty się kombinujesz?
Nie działa to. Eee.
Zacznijmy lepiej to szybko, to, tą orkę, a nie bawimy się pierdołami.
Ja to i tak będę siał, to nie mam nic przeciwko.
No to Consi siej!
Człowieku.
Bo mi się obciążnik przykleił, no.
Obciążnik się... Tylko błagam, nie, nie kombinuj nic z obciążnikiem, bo wiesz, jak się to ostatnio skończyło.
No ale właśnie to samo mi się stało podobnie.
Chyba kpisz.
Nie no, przykleił się nawet jak jest odczepiony, to jest podczepiony.
Boże. Widzisz i nie grzmisz.
Znaczy...
Ten Ursus co tu będzie robił?
Dobra, pierdzielę.
Po prostu sobie stoi, jest wolny.
Pierdzielę, zostałem ten obciążnik, niech, wiesz, nie psuje. A wezmę sobie drugi.
A nie mam... Kurde, muszę tego wgrać na ten, ten co, co, co wpada traktor w bruzdę. Ten modzik z mod, z mod contesta.
Real Terrain
Ślizga tylnym kołem.
No, ślizga ostro.
tysiąc. A ten obciążnik ile miał? siedemset.
Z jaką ja prędkością jadę?
No, no cięższy.
E, tak, teraz nie sprawdzę, bo mam tworzenie pól pod, pod E, pod O.
Ale, ale oraję łąkę. Ja od razu tu wjeżdżam. Ja tu od razu wjeżdżam siewnikiem, kurde.
Kurde. E, jakby to sprawdzić, z jaką prędkością jadę?
Nie, nie ma bata.
No trudno. Zrobimy. Jedziemy na ślepo.
Masz w środku, masz w środku ten. Powinno być.
No tak, tylko że tu w środku to te zegary są tak, a nie, mam.
Prędkość.
pięć na godzinę jadę.
O,
E, którym się włączało te dodatkowe napędy?
Shift cztery pięć sześć.
Shift.
Okej.
Shift i cztery pięć sześć tam masz.
No to teraz idzie ładnie, ale w ogóle czuć, że na łące ma trudniej orać niż zwykłe pole.
Tak?
Fajn, fajny motyw, no.
Jest coś takiego w ogóle?
No serio, albo, albo po prostu ten traktor ma za ciężko z tymi pługami. Nie, ro, nie robiłem jeszcze...
Może traktor ma ciężko.
E, no gdzie ty siejesz?
No miałem siać, nie? Mówiłem, że będę siał.
No ale nie tutaj, człowieku!
Oj, nieważne. <laughs> Ty, a dlaczego ten...
Boże.
<laughs> Dlaczego? <laughs> Czemu on jeździ?
A ten co odpieprza?
Czemu on jeździ bez pługa? <laughs> Co?
To by może mógł kultywować zamiast jeździć na próżno.
<laughs> A on, on ugniata po prostu, wiesz, bryły rozbija kołami. Ja patrzę, zasuwa tak na pusto.
No weź paliwa nie wypalaj, człowieku.
Ja go przyjechałem odstawić, jak a propos, tylko jechałem za nim, bo nie chciałem jeździć przed ten, żeby się nie wcinać przed niego, nie?
Nie chcę jeździć. No w sumie logiczne, nie? Jechałeś za nim, żeby nie jeździć przed nim, nie?
Ech, co ja, co ja z wami mam?
Nie, żeby się nie wcinać, nie? Przed niego.
O, ty zapomniałem, że tu się ugniata ziarno. Kurde.
No nie wierzę.
Będę uważał teraz.
Ech.
No nie. Ten po tej świeżo oranej łące sieje, człowieku.
Ale to wiesz jak wzejdzie, człowieku?
Mam, mam nadzieję, że nas prawdziwi rolnicy nie oglądają.
To... Ale wiesz jak to teraz wzejdzie? Może trochę być zachwaszczone, ale opryska się Roundupem i będzie spoko.
Dobrze, że soil mota nie ma.
Trzeba jeszcze zbadać P H gleby.
No, w S F-ie szesnaście teraz trzeba będzie dbać o wszystko.
Uwaga, pan do słupka podnosimy.
Ech, ale pięknie orze. Tylko że ja, mi to zajmie wieczność, jak ja sam będę orał.
A dlaczego tylko ty orasz?
No bo nie ma drugich pługów.
A.
Chyba że mam... Chyba że wezmę jeszcze kredyt. Eee, i kupię jeszcze pługi. Józek, podjedź do tego. Do sklepu z maszynami. Ja się tepnę do ciebie, wezmę jeszcze kredyt i kupię jeszcze pługi. To mam nadzieję, że nie utonę w długach potem.
To kup ten mniejszy może, tańszy.
No to mniejszy kupię, no. No ale kupić muszę i muszę jeszcze z piętnaście kredytów wziąć.
No tak.
To będę miał już sto trzydzieści kredytu, to sporo.
Ale człowieku, wiesz jak to będzie wyglądało zboże? W tej, tej rzeczce?
Nie no, klimat, klimat na pole tutaj całkiem fajny jest.
No a tam zasiejemy trawę, już zacząłem siać nawet.
Chyba żartujesz.
<laughs> No.
Nie, nie chcę, nie chcę żad-, nie chcę żadnej trawy.
Ja tu muszę uważać przy tej wodzie. Muszę uważać przy tej wodzie, bo jak lak mnie złapie przy tej wodzie, to tylko na drugim brzegu się znajdę.
W ogóle to ten Deutz powinien mieć, y, tego. No obciążnik, on nie ma obciążnika. Czemu on nie ma obciążnika?
No bo ci mówię, że się przykleił do przyczepy.
Boże.
Może se zobacz, może tobie się uda odczepić.
A wiesz, że pójdę sprawdzić. Mm, chociaż nie, to muszę...
To idź. Bo lepiej nie chodź, nie chodź, bo się jeszcze gra zwiesi.
Eee, jak pojadę z powrotem, to sprawdzę. Bo teraz to nie bardzo mi wracać.
Jeszcze ci się gra zwiesi i co będzie?
No to by człowieku było. To zapiszę zawczasu.
Mm. Ale i tak go nie odkleisz.
Nie wierzysz w moje możliwości.
Ty tam miałeś wejść do mojego?
No. A już zajechałeś?
No, już czekam. Już chwilę.
To już. No bo nic nie mówisz.
A, bo tak czekam właśnie, nie wiem, co mówicie.
Ale, ale nie do tego sklepu.
Aha. To przejedź tam szybko do...
Człowieku.
Ale prawie dobrze, prawie dobrze.
No, co prawda do sklepu przyjechał, no, no nie powiem, że nie.
<laughs>
Nie, moja wina, bo nie określiłem dokładnie gdzie, do którego sklepu.
Ta, sklep, sklep to sklep, no nie czepiaj się już szczegółów, no człowieku. Wszystko byś chciał.
Em,
Aha, do tego.
To jak to tam jeszcze jest inny sklep?
no z nasionami.
Og og no, ogrodniczy.
A. A.
Masz Verimastera, podpinaj sobie i przyjeżdżaj orać. Ja już tu pracuję dalej.
A weź, weź ten obciążnik razem z przyczepą, bo się odczepić nie da i... <laughs> Będzie, będzie popylał razem z przyczepą, z pługiem na polu.
Kurde, ja bym tak wjechał do tej rzeczki. Nie, ale, ale szczerze, to tymi pługami mi się lepiej orze niż tymi wugelami, jak graliśmy na M M K.
Może, bo to jest taki, wiesz, samojezdny.
Samo ja. No kurde, teraz będzie się mnie czepiał tej literówki.
<laughs> Ale fajny był taki samojezdny pług, nie? Człowieku.
<laughs> Kabinę, kabinę z przodu pierdyknąć i, i jeździsz sobie samym pługiem, czaisz?
Oprócz opryskiwacza to zawsze jakaś odmiana. <laughs>
No.
No.
Skonstruuj coś takiego.
Ja?
Pa, wyprzedzę cię zaraz.
No to wyprzedzaj. Już mi, mi trochę nie po drodze do konstruowania takich rzeczy. Ale ciężko ma tutaj, kurde. Poczekaj chwilę, Consi, bo mnie tu wyprzedziłeś.
Czy ja muszę wyjechać z tego roga, bo tu jest ciasno.
Ja tak cofam z opuszczonym. Po prostu to jest pełen, pełen profesjonalizm.
Dawaj. <laughs>
Józek, jedź z drugiej, jedź z drugiej strony orać, bo ja tutaj nie chcę tego Ursusa słyszeć.
Oj, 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 oj.
Tam na daleko, nie?
Oj, oj.
No.
Jak, jak Józek przyjechał, od razu zaczął lagować.
Ja też go nie chcę słyszeć.
Utop go w cholerę.
No Consi, przejedź!
Czekaj, bo czekam aż lagi ustąpią.
Poważnie.
To ty też masz?
Trochę, te, teraz już spadły.
No. Elegancko. Ursusa nie słychać, a robota się robi. O to chodzi.
No.
Zezwól na tworzenie pól, tak?
No.
To pole nie należy do ciebie.
Co?
Bo tam pewnie, tam pewnie łapie te pole obok jeszcze.
Nie, już zniknęło. Nie, nie, zniknęło już. Przez, przez chwilę tak miałem, ale zniknęło.
Może złapało kawałek tego pola obok.
E, Deutz tutaj dostanie popalić. Jeszcze jak trzeba będzie przyczę robić.
Ja wiem. Ten nawaliłeś mi tam ziemi na te siane.
Ups, prawie wjechałem do rowu. A pod górkę ma ciężko.
Jakby nie te jakby nie te wspomagacze od yy, Drive Control, to by nie podjechał.
Ciekawe czemu.
Już koła się ślizgały.
Ja jeszcze jestem przyzwyczajony do spacji, że się zawsze zmienia kierunki.
No a w S F-ie spacją się odpala, to już całkiem jest tragedia.
A, kierunki z Z-ką zmieniasz.
Trzeba będzie zmienić albo sterowanie.
Tu się w ogóle nie zmienia, tutaj się jeździ W S właściwie.
No, trzeba będzie zmienić albo sterowanie tu, albo tam, bo za dużo gubienia jest.
Ujednolicić trzeba.
Raczej w S F-ie, bo tam to jest w grze, nie? A tutaj to trzeba w modach zmieniać.
No.
Tam jest prościej.
Kurde.
Tylko to jest tak, że zmienisz jeden klawisz, to później już ten klawisz jest zajęty. <laughs> Albo wyskoczy ci drugie puste pole, żeby przypisać.
No jak wiesz, jak... No ale Z chyba odpowiada tylko za, za to, za zmianę kierunku, no to nie powinno być problemu.
A czy... No właśnie, trzeba by było przenieść zmianę kierunku na spację, odpalanie na Enter.
A.
Mm. A pod Enterem jest sklep. Sklep pod coś innego jeszcze.
Pod P.
Pod P. <laughs>
No i to by, to by już wyglądało w miarę...
To już było sensowniej, nie?
No. Żeby się nie myliło, tak.
Kilka drobnych zmian.
Byłoby cacy.
A już jest sporo zasiane.
No kurde, nie mogę się ruszyć bez jaj.
No Ursus ciężko ma?
Nie, nie, tylko przy jakimś słupku mnie zatrzymało i go nie mogę ruszyć.
A. Już mówię, albo Ursus siada, albo lagi.
Wow, wow, kurde, o kurde.
Co?
Ale rozciągliwe są te maszyny.
O, puściłem pracownika, on przejechał.
<laughs> Dobry sposób, nie?
Jak hajsy lecą. Nie lubię, nie wiem jak się zachować w tym przypadku, bo tutaj taki ostry skręt jest. Nie wiem, czy ja w realu, pod, w realu podejrzewam, żebym nie skręcił.
No po prostu trzymaj, trzymaj po prostu koło w bruździe.
Koło w bruździe, żeby jeszcze była chociaż.
Te wyobraź.
Trzeba będzie Real Terrain wgrać. Tylko szkoda, że wtedy ja już nie będę orał.
Mhm. No nie.
Bo co odcinek trzeba co innego robić.
Ale na innych czynnościach też działa.
Tak?
No.
Pole jest takie, że tutaj dwunastka to by była za mała.
To ty tam. Tutaj dużo przecież nie ma. Ile tu, ile te pola może mieć?
Nie wiem. Ale sporo.
Duże nie jest. Nie, takie duże nie jest, co ty gadasz. To w godzinę nie zaorasz?
To nagrywa w ogóle?
Co?
Czy to nagrywasz w ogóle?
Tak, cały czas.
No w godzinę tego nie zaorasz?
No nie wiem, oram dwadzieścia minut, no w godzinę w sumie może by się wyrobił.
No, a jak się w realu na przykład, nie wiem, cały dzień na pługu, no to człowieku, no to się szybko...
No wiesz, real, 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 realem, a gra grą.
No ta, a i tak duże pole nie jest.
No nie jest takie duże, nie powiem, że, nie, że jest, no ale trochę czasu trzeba.
Ale trawę się fajnie <laughs> ora.
Jeszcze łąki we wesie nie orałem.
A widzisz?
Nie no, w dziewiątce raz orałem. Nie wiem czy raz, bo w dziewiątce, w dziewiątce chyba nie odrastała trawa, jeśli dobrze pamiętam.
A to kiedy to było?
Nie wiem, coś tu to było, że w dziewiątce to orałem, ale, ale potem, potem to już nie.
Ja już ci nie powiem.
Jakoś tak potem nie było okazji. W Agrarze to się często orało w legendarnych maszynach i w trzynastce. Bo tam nie było normalnych pól, tylko trzeba było o łąki orać.
Nie. Ja dzisiaj sobie oglądałem ten filmik z tej starej farmy, z tych mistrzostw na starej farmy. Nie wiem, od, też od Playwaya.
A, to...
Tam co były te misje i w ogóle.
Ech.
Precyzyjna, precyzyjna jazda.
To były...
<laughs> Ciągnikiem.
To były czasy.
Ty, o, jak mi teraz puściło, jak, jak jedzie czysto bez lagów.
O człowiek.
Chodź tu na chwilę do mojego ciągnika, Consi.
Co?
Przerzuć się. Przerzuć się tu na chwilę do mojego.
Po co? Co się stało?
Spróbuj wyjechać stąd, bo nie wiem. Niby jest... Nie wiem, czemu ma problem z wyjazdem. Nie mogę się stąd ruszyć. Znaczy nie, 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 że jest zablokowany czy coś, bo niby stoi na równym, ale wyjechać nie mogę.
Eee, stójcie! <laughs> Dobrze zawrócił.
Czy na ró-, o, o, wyjechał.
Miałeś ręczny zaciągnięty.
Ale nie wyświetliło mi się tutaj na chudzie to.
Był...
To był, to był też słupek był.
Ciągnik był... Ciągnik był wyłączony i miał ręczny zaciągnięty.
E.
A u mnie był cały czas włączony i nie miałem żadnego na chudzie nic, ani że jest włączony, ani że ręczny.
G G dla Ewesa.
Być może nie ma takiej synchronizacji jeszcze z tym skryptem, z tego skryptu z innymi graczami. Może to widzi...
Bo się może gubi ten skrypt coś.
Bo założy-, założyciel zawsze widzi różne rzeczy, tak samo jak, jak gramy.
No Consi!
Drzewo mi przeszkodziło.
Drzewo!
Te liście mi ten.
Drzewo. Drzewo sobie znalazł.
A my po prostu chcemy być pierwszy.
I tak jak ja nie zaoram, to ty nie będziesz mógł siać.
<laughs> To co?
To nieważne.
Ściąga mi trochę ten traktor. Trochę lipa. No co, będziemy kończyć może powoli, nie?
Ja nie mogę patrzeć, nawet tym sobie... Nie, chociaż nie, tym się nie da.
Powoli.
Ten sobie, ten sobie, jak to się nazywa? Ścieżka technologiczna, tak samo jak od kół, czy inaczej?
Znacznik, znacznik jakiś taki, wiesz.
Znacz. Znacznik sobie rozłożył. Se znakuje, tylko coś szeroki wychodzi.
Nie, dobry.
No taki szeroki od takiego wąskiego?
A, że, że... <laughs> Ja myślałem, że za szeroko się puszcza. Nie, po prostu... O shit, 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 shit.
No a mieliśmy synchro we wjeżdżaniu. Spoko.
Ty, o kurde. Czy ty to i tak masz płynnie, jak mi czasem coś tak się stanie, to...
Dobra, to jadę do końca i się, i się zje, zejdziemy w jednym miejscu.
No ja też do końca chcę, no przecież.
Pamiątkową focie zrobimy i kończymy.
Mhm.
W ogóle ja z chudem cały czas gram, tak nieelegancko.
No ja nie wiem, jak ty tak możesz. Ty, ale wiesz, ci powiem, że tu można by było taką drobny, taki drobny przejazd zostawić jednak.
O shit. Auć.
A to ja później to przejadę, zasieję trawę, to będzie przejazd. Na razie orej jak chcesz.
Wiesz, to tam można ogarnąć potem na spokojnie.
No.
Eee, Józek, podjedź tutaj do nas.
No ja jęczmień siałem.
To nie radzisz już tego? Zostawić to?
No, na następnym odcinku się podjedzie jeszcze. A pamiątkową focie chcę zrobić.
Ja pod drzewem się ustawię w cieniu. Tutaj za dużo cienia nie ma.
No to... No, miałem to mówić.
Ale styknie. Pa. Stykło, stykło.
Ustawcie się jakoś ładnie. Eee, czekaj. Ja tu stanę. Stanę se z przodu.
I zostawią mnie. Miałem taki ładny widok na łąkę.
Odwrócę sobie pługi. Józek, stań obok mnie. Też żeby pługi tak, wiesz, tak jak żeby pługi było widać. No ale nie we mnie.
<laughs>
Nie dotknąłem cię nawet.
No przesunąłeś mnie nawet to. Okej. Okej. No dobra. E, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. E, mam nadzieję, że, że,
Aby się należało zgasić ciągniki, to by było tak elegancko.
że mam nadzieję, że ten powrotny odcineczek wam się podobał.
O.
E, L T W teraz będzie raz w tygodniu, e, co tydzień oczywiście w piątki. E, jeden odcinek myślę, że styknie w obecnym moim, z moim obecnym czasem wolnym. E, my będziemy się starali jak najlepiej wywiązywać, mm, żeby te odcinki były jak najciekawsze. Dzisiaj to by było na tyle. My się z wami żegnamy. Trzymajcie się, cześć.
Może byście tak, się tak pożegnali.
Ja się nie pożegnam, jak nie wyjdziesz z ciągnika.
Ja pierdzielę!
No do zobaczenia, do zobaczenia.
Na razie, cześć.
Nie wierzę.
No co się żegnać, jak siedzisz w ciągniku, no to wiesz.